O czym myśli ADHD w trakcie? Masz ADHD albo ktoś, kogo kochasz ma, to musisz wiedzieć czemu. W łóżku to może być piekło albo niebo. Na początku eksplozja, ADHD-owiec kocha szybko, intensywnie, jest hyperfocus, skoncentrowanie na osobie, tylko jednej, ekstaza, a czasem obsesja sztuczna. Tak czy inaczej nie możesz sobie wyobrazić życia bez tej osoby.
Oversharing. Dzielenie się osobistymi rzeczami zbyt szybko w poszukiwaniu bliskości, zrozumienia lub ulgi.
Nadmierne dzielenie się emocjami, przeżyciami, faktami różnymi, traumami, najgorszymi rzeczami na starcie już. Bo w bliskości ADHD-owiec natychmiast odsłania całą duszę, wszystkie przeżycia, mówi o dzieciństwach, marzeniach, o wszystkim, tak, planach na wspólny dom już w głowie, w ogóle buduje wspólną przyszłość i to nie dlatego, że przesadza, tylko serio w to wierzy i chce mieć pewność, że buduje bezpiecznie życie, nie udaje, ryzykuje wszystko. I kiedy świat staje się po prostu za ciężki, za głośny, za intensywny, no to ADHD walczy o przetrwanie.
Pathological demand avoidance. Chcesz coś zrobić, ale czujesz blokadę. Nawet na myśl o tym.
Patologiczne unikanie działania lub odpowiedzi na działanie. Nawet jak ta czynność jest chciana, to takie odwlekanie, a jeszcze coś innego zrobię. Chcę, ale nie chcę. Chcę, ale nie chcę. W praktyce to wygląda tak, że chcemy emocji bliskości, ale samo oczekiwanie, spodziewanie się, co może się wydarzyć, wywołuje lęk, taki opór emocjonalny, ucieczkę, odraczanie. A psychologia tłumaczy to jako konflikt między pragnieniem a wewnętrzną potrzebą autonomii, tak? Że jesteśmy zmuszani i jest to taki strach przed przymusem, nawet tam, gdzie nikt nas nie zmusza. Chcecie, ale jeśli mam musieć, to moja głowa mówi spier, uciekaj.
Enact distraction. Jestem ciałem, ale myślami gdzieś indziej, rozpraszam się.
Czyli to rozproszenie podczas aktywności. Występuje zwłaszcza u osób z ADHD z powodu zaburzonej pracy kory przedczołowej, centrum kontroli skupienia, nadaktywności sieci domyślnej mózgu. No i se odpływasz myślami. W praktyce <laughs> w środku no takiego momentu, co nie powinien. <laughs> Ja dobra, bo mi się też przypomina coś.
Tutaj chciałabym podziękować wszystkim moim wspierającym z Tipply, ale też z live'ów. Zobaczcie sobie zakładkę społeczność. Wrzuciłam tam paragony z fizjoterapii Maksia. To bardzo dużo kosztuje i gdyby nie wy, to naprawdę nie dałabym rady. Na dole oraz w komentarzu linki do moich profili na Tipply i na Buy Coffee. Zachęcam również do opcji wspierania cyklicznego na Buy Coffee. To drobną kwotę co miesiąc przelewacie. No taka subskrypcja, bo naprawdę mnie to motywuje. Serio, serio, serio. A jak ktoś chce powiedzieć, do roboty idź, to powiem tak. Jeśli mnie zatrudnisz zdalnie, bo jestem samotną mamą, To idę do roboty od jutra. Chyba że na 1/4 etatu, to mogę chodzić normalnie. Wszystko jedno. Co? Bo żadna praca nie hańbi. Wstyd to krasi z dupy spaść, jak to się mówi.
Nagle myślę, o kurde, listę trzeba zakupów zrobić. Zaburzone przetwarzanie uwagi. Całujesz mnie, ale ja nagle analizuję, kurde, czy zapłaciłam ten rachunek, czy nie. Nie dlatego, że cię nie kocham, tylko dlatego, że mój mózg nie zna ciszy i mam tysiące myśli.
Overstimulation. Czucie zbyt dużo naraz. Dotyku, emocji, zapachu, dźwięku, aż robi się za dużo i ciało mówi stop.
Przebodźcowanie sensoryczne. My jesteśmy zazwyczaj osobami wysoko wrażliwymi i dla nas jest, dla mnie, przynajmniej ja tak mam, zapachy. Niektóre perfumy przyprawiają mnie o ból głowy wręcz. I jest, jeśli tylko jest jakiś tam, nie wiem, coś się zaszeleści, drzwi niedomknięte, coś usłyszę. I już, koniec, finito. Jakieś odgłosy też nienawidzę. Musi muzyka grać.
Anhedonia. Mimo bliskości brak odczuwania szczęścia, emocjonalnego spełnienia.
Brak odczuwania przyjemności mimo fizycznej bliskości. Czuję cię, widzę cię, ale w środku pusto. Mój mózg nie produkuje dopaminy. I dobra, dobra, już niech skończy. I idziesz sobie opieprzyć batona na przykład, tak?
Klaudia ma swoje meble.
Czy cukierka, bo to jest pewne.
Właśnie to jest też ta sprawa, że ona ma bardzo dużo mebli wręcz.
Tak? To ci na pewno da dopaminę. A tu rozproszenie uwagi i tak dalej.
I może być to no, mieszkanie, dom, dom, dom do remontu.
No. Nieobecne emocje.
Oni sobie poradzą, bo też mąż jej zna się na tym.
I cukierek na przykład daje więcej przyjemności niż ty.
Mają firmę, ale no nie dadzą rady za takie koszta, jakie są teraz wynająć.
Także wątpliwa przyjemność bez uczucia miłości w danej chwili, a często się czuje tą anhedonię.
Proboszcz miał ich gdzieś. Wszystko, MOPS nie może pomóc, burmistrz, nikt nie może pomóc, naprawdę.
Ja mam. Ja przynajmniej, no jest spora część osób z ADHD.
Jak nie wy, no to nie wiem co. Ja to nagłośnię tą sprawę w drugim filmie.
Nie potrzebuje, tak to ujmę. Tyle aktywności, tyle różnych pasji, że traci się zainteresowanie tą sferą, bo jest właśnie ta hiposek i hiper, czyli za mało bodźców. No normalnie ci nie pasuje. Po prostu.
Overthinking.
Nadmierne myślenie, czyli analizowanie wszystkiego za bardzo. Zamiast czuć, myślisz, czy dobrze wyglądasz?
I myślisz, i myślisz, kurde, pończocha chyba była tam rozerwana. Ciekawe, czy to zauważył, czy nie. Nie dlatego, że nie czujemy, tylko dlatego, że nasze neurony nie pozwolą zostać nam tylko w jednej rzeczywistości. Nasze neurony potwierdzają hipotezę wieloświatów.
Przeciążenie sensoryczne. Mnie boli głowa od większości perfum, coś się zatłucze, koniec, nie dam rady, złe słowo, złe dotknięcie, nie w porę, coś tam ciało mówi stop. Zwracamy uwagę na tak małe szczegóły, że nie jesteś sobie w stanie tego <laughs> wyobrazić, co nas odrzuci. No drobna wysoka wrażliwość, przeczulica taka, że aż o taki dotyk boli.
Paralysis Initiative. Chcesz czegoś, ale nie możesz. Zamrożenie, odwlekanie, lęk przed inicjatywą.
Sparaliżowanie inicjacji. Czasami w głowie takie coś. Chcę? Boję się, czy on chce? Boję się, że nie chce. Może lepiej nie zaczynać. <laughs> Wyjdę na idiotkę. I zanim się zdecydujesz, mijają 3 miesiące. A ty siedzisz i pytasz siebie, co się kurde ze mną dzieje. A ktoś może odebrać to unikanie, że nie chcesz, a to znowu nieprawda, bo to jest tak, nie zacznę, bo co on pomyśli i wyobrażasz sobie wszystkie fatalne zakończenia. Ale jak się wszystko dzieje za szybko, że ADHD nie ma czasu <laughs> analizować i rozkminiać, to naprawdę jest okej. My nie mamy inicjatywy tylko przez pierwsze 2 minuty. No, to ty musisz mieć, o tak to ujmę.
Rejection Sensitive Dysphoria to silna, bolesna nadwrażliwość na odrzucenie lub krytykę, czasem wyimaginowane, a boli jak prawdziwe.
No to do tego dochodzi nadwrażliwość na odrzucenie i jedno krzywe spojrzenie, jedno krótkie aha, odpisanie na jakiegoś SMS-a, czy nawet właśnie w trakcie. No, powiedzmy, coś tam nie odpowie, oleje według ciebie. Świat się wali, tracisz wszystko w swojej głowie, bo dla nas emocjonalne zranienie boli, fizycznie dosłownie, prawda? Jesteśmy dużo bardziej wrażliwi wielokrotnie. Dla normatywnej osoby coś tam będzie neuronormatywnej, <laughs> neurotypowej. Dla neurotypowej osoby coś będzie jakimś droczeniem się, a my, dla nas to będzie przyczyna faktycznego cierpienia, które będziemy rozkminiać. Traumy sprzed lat powracają. Analogii szukasz, czemu na przykład w szkole było tak, że ktoś cię nie akceptował i tu w związku jest tak samo. I anhedonia mimo całego tego wysiłku, ty kurde nic nie czujesz. Jesteś w czyichś ramionach, dotyk, ciepło, ale dupanie, brak emocji. Pustka, ty nie masz siły nawet powiedzieć, choć zazwyczaj w oversharingu lej, o wszystkim kurde gadasz. No i z tym batonem, <laughs> jak się wszystko kończy, mózg ADHD szuka szybkiej nagrody, energetyk, baton, bo po każdym akcie dopamina spada. Słodycz daje dopaminowe szczęście, a wątpliwa przyjemność, no, odstawienie sztuki w dwóch aktach koniecznie. Czyli mówię, że tu często jest taka akcja, że się udaje. Kochasz kogoś tak i nie chcesz, żeby poczuł się tak jak Pustka emocjonalna. Częściowa lub całkowita zdolność odczuwania emocji w czasie stresu czy przebodźcowania bardzo często istnieje przy depresji dopaminowej. W praktyce leżysz sobie przy kochanym i dupa, nic nie czujesz, łzy ci lecą. A ty nic nie czujesz, masz wyjebane, że ci łzy lecą. W sumie nic. Twoje ciało przy mnie, a moje serce no wylogowane. Mam nadzieję, że tutaj nie ogląda mnie nikt, kto ze mną był. Wychodzenie do drugiego pokoju, żeby sobie coś przeczytać, żeby sobie coś pomyśleć,
I muszę dodać, że to jest zmienne. Ja dopiero na przykład od roku tak mam. Może to jest kwestia, że u mnie muszę kogoś poznać, muszę kogoś znać, bo inaczej to jest masakra. Ostatnio dowiedziałam się, że to się nazywa demi, że muszę najpierw stworzyć więź emocjonalną, żeby być w stanie tak naprawdę dojrzale się zakochać i nie mieć tej anhedonii. No ale to musiałam sporo przeżyć w krótkim czasie, żeby to zrozumieć.
żeby coś czuć, żeby kurde coś czuć. Czy jestem uszkodzona? Czy my wszyscy ADHD jesteśmy uszkodzeni?
Hipostymulacja każe szukać dotyku. Anhedonia sprawia, że ten dotyk nic nie znaczy.
Hipostymulacja no to praktycznie bardzo podobne do anhedonii. Definicja jest taka, że nasz mózg potrzebuje ciągłego kopa dopaminowego, nie ma silnych bodźców, no to jest nuda, pustka, zniechęcenie i w praktyce jak bodźce są po prostu słabe, to tracisz zainteresowanie natychmiast. Jeśli jest bez emocji, to jest wyjście awaryjne. No, czyli jeśli to ma być byle jak, byle gdzie, to nie ma powodu, żeby zostać. A jeszcze jak byle z kim, to nie ma powodu, żeby w ogóle próbować, jeśli chodzi o te tematy.
Nie masz z kimś o czym porozmawiać, no to już jest masakra, bo na przykład mnie, no i wielu innych ADHD-owców bardzo kręci intelekt drugiego człowieka. No i to są te bodźce też, bo ktoś ci imponuje.
Impulsywność, przebodźcowanie. Czasem zanim pomyślisz, zrobisz coś impulsywnego, powiesz coś nieostrożnie, zwyzywasz, pokłócisz się, zerwiesz kontakt <laughs> od najgorszych, sponiewierasz słowem. No albo się zaszyjesz w swoim świecie. Bo to jest po prostu impulsywność emocjonalna i działanie zanim rozum zdąży zabrać głos. Najpierw robisz, później myślisz. Miłość z ADHD to nie jest delikatny, romantyczny taniec, tylko walka serca, chemii, neuronów. Potrzebujemy pełnej obecności, a nie 20 sekund uwagi, zmienności, zabawy, energii. Potrzebujemy wiedzieć, że jesteśmy ważni, najważniejsi na świecie. Jak ADHD-owiec kocha, To naprawdę będziesz dla niego najważniejszy. Nie będzie cię pamiętał jako kolejną liczbę numerowaną z notatnika, tylko każdą rozmowę, każdy dotyk, śmiech, wszystko tam jest synestezja, czyli piosenka kojarzyć się z czymś tam, z taką sytuacją, zapach z taką, ubranko jakieś z taką. Może też być tak, że ADHD-owiec jednak zapisze cię w notatniku. Będziesz jednym ze 100, a dla ciebie i tak na pewno będzie 1 na 100, czy 1 na 100. Bo tej ADHD-owej, impulsywnej miłości się po prostu nie zapomina, tak? Bo to jest wariactwo. Jak już oczywiście do tego dojdzie, jak się <laughs> po paraliżach wszelakich. I słowo takie dla wszystkich na koniec. Więc następnym razem, jak pomyślisz, że ktoś był za bardzo, za intensywny, za wrażliwy, za dziwny, no to pomyśl, że właśnie odrzuciłeś coś, czy odrzuciłaś, czego zwykli ludzie szukają całe życie. Bo ADHD nie kocha połowicznie, tylko całościowo, a odrzucenie przeżywa jak koniec świata. Do sedna doszliśmy, możemy wracać na dno. Pa, pa.